Ograniczenia są nam potrzebne jak chleb, jak powietrze do oddychania. Banał? Zapewne, można i tak na to spojrzeć. Lecz im więcej lat zbieram do kolekcji, tym bardziej rozumiem logikę tego myślenia. Nie żebym pochwalał cierpienie czy nędzę, lecz jest w tym naszym społecznym podejściu dobrobyt jako coś, co się nam przynależy. Wiedza, kultura są na wyciągnięcie ręki, by nas kształtować, bawić, pomagać. Jednak im głębiej doświadczamy satysfakcji, tym mniej widzimy zagrożeń. Im mniej człowiek ma, tym większa radość, gdy pokona swoje lub cudze ograniczenia. Pewnie, że chciałbym, by ich nie było, lecz to raczej niemożliwe. Pozwalają doceniać pracę, a cała reszta to już na inną opowieść.